Niech się jeszcze wykrwawi!
E, lepiej rzucić się na nią kupą, już osłabła.
Nie warto ryzykować.
Co tu robicie?
Jesteśmy najemnikami. Obecnie w służbie króla Henselta. Zostaliśmy wysłani na zwiat. Najpierw ledwie uszliśmy z życiem z mgły pełnej upiorów. Teraz wpakowaliśmy się na wściekłą trolicę. A ty kim jesteś?
Geralt z Rivii.
Biały wilk. Przydałaby się nam fachowa pomoc.
Pomożesz?
Nie pozwolę jej zabić.
Od kiedy to pogromca potworów staje po ich stronie?
Nie wasza sprawa. Jest mi potrzebna, zostawcie ją.
Zabiła już dwóch moich ludzi.
Odstąpcie, a nikomu więcej nie stanie się krzywda.
Nie chcesz pomagać, to nie przeszkadzaj. Poradzimy sobie.
Trolica ma żyć.
Trolica umrze.
Najpierw będziecie musieli zabić mnie.
W takim razie adie, Wiedźminie! Wystarczy. Poddajemy się. Złożyć broń. Oszczędź, Wiedźminie. Król zapłaci za nas okup.
Nie zależy mi na okupie. Zostawcie trolicę w spokoju i odejdźcie.
Pozwolisz nam odejść?
Nie przejdziecie przez mgłę, to pewna śmierć.
Jesteśmy kondotierami, nie boimy się śmierci.
Ale też jej głupio nie szukamy. Wiedźmin ma rację.
Dowódco, mieliśmy znaleźć Wiedźmina.
Łysego z wężowym medalionem. Ten ma białe włosy i nosi wilka na szyi.
Szukacie Leto.
Znacie się?
Można tak powiedzieć. Co o nim wiecie?
Sheila de Tancarville kazała nam przetrząsnąć wąwozy w poszukiwaniu tego Leto. Ale znaleźliśmy tylko obozowisko pełne martwych Scoia'tael. Ten Leto i jeszcze ktoś urządzili im jatkę.
Gdzie to było?
Po drugiej stronie upiornej mgły.
Co mieliście z nim zrobić?
Zabić jego i wszystkich, którzy z nim będą.
Wszystkich? Jesteś pewien?
Taki był rozkaz.
Wiesz, gdzie jest Leto?
Po drugiej stronie znaleźliśmy ślady, ale zaskoczyła nas mgła. Pogubiliśmy się w niej i wyszliśmy tutaj.
Poddajcie się rebeliantom.
Nigdy tego nie robiłem. Jestem Adam Pangrat, zwany Adie.
Tu nie przetrwacie zbyt długo.
Powieszą nas. Wiedzą, że Henselt nas wynajął.
Zgłoście się do Cecila Burdona, potraktuje was przyzwoicie. Ale na to, że przebije ofertę Henselta, raczej nie liczcie.
Słyszeliście, chłopcy? Idziemy do smokobójczyni. Wiedźmin twierdzi, że wyjdziemy z tego cało. Zbierać rannych, dupy w troki i wymarsz!
Ludź widzi trola i do zabijania się bierze. Zabiliby, na pewno. Ale ty inny. Pomogłeś. Ja też pomogę.
Jeśli chcesz mi pomóc, to wróć do swego starego.
Nie, bydle, maca małe baby.
Jest sam, tęskni za tobą.
Powiedz mu, za późno.
Jeżeli chcesz się odwdzięczyć, wróć do niego.
Nie chcę, ale pójdę. Ty inny, dobry.
Stara wróciła. To dobrze, lubię.
Prosił mnie. Jakby nie prosił, to by nie wróciła.
Ty mądra.
A ty głupi. Małe baby macasz.
Już nie. Nigdy.
Chusta.
Masz głupi cap.
Róg. Będzie źle zatrąb. Przyjdę.
Będę pamiętał. A teraz idź do swojej starej, nazrywaj jej kwiatków.
Kwiatki nie. Naznoszę ptasiego łajna.